Rano, jedyna okazja, jak i wieczorem w sumie, żeby wybrać się na spacerek z małym łobuzem, bo po południu jest taki gorąc, że szok. Więc mamy ze sobą kawki i tutaj bawimy się. Łobuz! O, już coś kombinuje.
Ciocia Paulina, co za zabawy wymyślasz? Dzieciak cały plac zabaw ma, a ciocia tutaj...
Ostatnio wstawiałam wam, jak byłam z Kasią na jej pierwszych targach. I tutaj zobaczcie, teraz pozostałości ciasteczek, które jakoś się nie sprzedały i ciągle wyjadamy. I powiem wam, że na początku nie byłam przekonana do tych, bo takie słodkie. Kasia mówiła, że 800 gram cukru na 24 ciastka. Naprawdę sam cukier, jak się to żarło. A teraz tak mi smakuje, że ja tylko je wyławiam. Jeszcze dzisiaj do Kasi mówiłam, a co już nie ma tych różowych, tak mi smakowały. Więc ja wrócę z tej Ameryki jak kula. Ale potem najwyżej zacznę ćwiczyć. A co za piękne laseczki? I zaraz... O, przepraszam, to jest Florydzianka, do której przyjechałam z mamą 2 dni temu.
Hejka.
I zaraz właśnie możecie zobaczyć na Instagramie oraz YouTubie o nazwie Florydzianka, jak nazwę wskazuje.
Florydzianka, zapraszam.
I zaraz idziemy na shopping z nadzieją, że kupimy jakieś fajne rzeczy w promocyjnych cenach. Co byś chciała kupić?
Paulina, ja tylko towarzyszę, ja jestem tylko kierowcą. Zwłaszcza, że jestem na bezrobociu. Chyba tylko wiele więcej.
Idziemy na shopping. Mały jest też z nami. Halo, łobuzie. I zobaczymy, czy trafimy na coś fajnego. Mam nadzieję, że tak. No, jesteśmy. Tu już Halloween. Niektórzy sąsiedzi na osiedlu u Kasi też już mają ozdoby halloweenowe, ale jest przecież jeszcze sierpień. Crazy. Kasia polecała tą maskę. Miałam dzisiaj w nocy ją wypróbować, ale zapomniałam całkiem, więc chyba kupię w ciemno.
Zwłaszcza, że chyba jak polecę, to jest dobre. 17 zamiast 24 to zawsze jakaś promka. O, i mama jeszcze znalazła.
Za 12.
To do spania, czy to jest sukienka?
Do spania, do czego?
Elegancka. Jak lubisz?
Materiał taki milutki.
Materiał milutki, no?
Mhm.
Nie chcesz tego? To jest to, co Kasia do ust poleca, co miałaś w nocy, mówiłaś, że spoko w sumie. Było warto, aż taki był efekt, czy niekoniecznie?
Aha. Dopiero raz zrobiłam, więc trudno mi określić.
A dużo się różniło niż normalnie, czy...
Skoczy tak jakby błyszczykiem smarował, ale nie wiem dokładnie.
Dobra, kupię i przetestuję, już się poświęcę. Coś tu czepnęłam na próbę i zobaczcie, kurde, mam słabość do takich mydełek z powodu opakowań zazwyczaj. Że wyglądają fajnie. Wiadomo, że to jest tylko coś nałożone, ale już tak ciekawie wygląda. Albo jakieś takie we wzory, no. O! Miałam Karolinie mydełka załatwić. 8, 80 koron, no z 250, no to jest to, no to jest dziwne. Chyba wezmę te kremiki. Mam ze ślimaka tą emulsję taką do smarowania. A te kremiki są na spoko promce, więc warto przetestować. 17 zamiast 27. I tu to samo, 17 zamiast 30, więc weźmiemy na próbę. Wiedziałam, żeby nie pakować dużo rzeczy do walizki, bo wywiozę stąd pół sklepu. O nie, zobaczcie, kremy do rąk. Z tego, co ja lubię, płyny do czyszczenia twarzy. Może dam spokój. Ach, sama nie wiem. No, zobaczcie, jakie fajne to są pudełka. No mi się tak podoba. Oczy cieszą. Olejek do ciała. Dobra, zobaczę obok, co Kasia mi tam mówiła, żebym zajrzała. I zobaczymy, co tam mają ciekawego.
Mniejsze, ale różne, to są jesienne, a tutaj nie są jesienne.
Zobaczcie, to pamiętam w TJ Maxxie w Polsce. TJ czy TK Maxx? TK Maxxie.
TK, w Polsce TK, no.
Płaciłam za to chyba ponad 5 dych, a tutaj 7 dolarów, czyli 70 koron, jakieś 20 zł.
Czy 7 mniej niż 30 zł, no.
No, co za zdzierstwo. I tam też było niby na promocji już 50. Arbuzowy jest piękny, z tego Karolina miała. Ja się nie złapałam niestety na arbuzowy, ale był cudowny. O, jakie piękne zestawiki z ręczniczkiem. O my god, zobaczcie. Przypadek? Nie sądzę. Co my tu mamy? 13, albo to są już dwa takie. <gasps> I do rączek. I mydełko. Kurczę, fajne, że te ręczniczki są takiej super jakości, że widać, że będą wchłaniać tą wodę. Nie wiem, chyba sobie je kupię, no kurde. No takie grubaśne, fajne. No i już. Jakieś głupoty kupiłam. Normalnie korony to tak lecą, jak się płaci w dolarach. Czymkolwiek w sumie. Właśnie wróciłyśmy z shoppingu. Kasia tam się bawi z Bobasem. A ja muszę zrobić nowe paznokcie, sobie zerwałam, bo jeden mi się zerwał wczoraj, już mi zaczął drażnić, więc idziemy robić pazurki. No i teraz, które zrobić? Takie białe? Może takie białe zrobię? A co? Jeszcze resztki kleju. Ajajaj, najgorzej.
No i proszę bardzo, nie minęło 5 minut, są paznokietki gotowe. Tyle, że jeszcze jest króce troszeczkę, takie dosyć długie, nie chcę takich długaśnych. Podobała mi się ta sukienka, ale jak patrzę, to tu chyba jakaś taka za duża, to tak się zgina na boki to wszystko. Chyba będę musiała zwrócić. Nie, mamusia, co myślisz? Taka tu coś, nie?
Masz czy nie masz?
Nie mam teraz. Tutaj takie dziwne z boku. Nie no, wydaje... Nie no, dziwne to zobacz. Coś tu jest ewidentnie nie tak. Zwrot, nie ma co tu Kasia patrzeć, bo to jest bez sensu. Ach. Ale poza tym kupiłam tak. Skarpetki. Takie grube się wydają, a czasem jak w sklepach patrzycie, to aż normalnie jak to weźmiecie rękę, to prześwituje. A to jakieś takie porządne. I jakie kolorowe też wzięłam, bo też były takie fajne. Grube. Tutaj kupiłam na próbę mydełka. Nie no, takie są tanie, że musiałam. Jedno dla Karoliny i to chyba miało być dla Karoliny, jakieś tam kwiatowe zapachy. Ja biorę sobie czarną wiśnię i pumpkin, czyli pewnie jakiś taki spice latte czy coś. Też kupiłam sobie z Hatomugi. Mam taką wodę z tego, Kasia mi dała kiedyś, możecie zobaczyć na open box paczki z Ameryki. I to Kasia właśnie poleca do ust. Więc sobie też kupiłam na noc maska taka i potem jest takie niby mięciutkie. 17 zamiast 24, jeśli chodzi o to, to jest 7 zamiast 10, więc nie jakaś super promocja wielka. Tu jest 8 zamiast 12. U nas to kosztuje dużo więcej. A co z tym? Zapomniałam wam ceny powiedzieć. 13 zamiast 20. No to już lepsza promka. O, sobie kupiłam do zestawu. I za to dałam 17 zamiast 30. No to tu już ewidentnie fajna promka. A tutaj kwas hialuronowy, kremik 17 zamiast 27, też spoko. I ostatnia rzecz na próbę. Ojej. Do końcówek do włosów, na suche włosy, więc nada się. I to 11 zamiast 18. No, zobaczymy, przetestujemy, przyda mi się w domu.
Ale fajne Kasia ma te baseny, zazdroszczę. Patrzcie, jaki wakacyjny klimat. Czegoś nie trzeba na wakacje jeździć tak naprawdę, bo kurczę, no basenik, palemka, cieplutko. Fajnie mają. Idę pływać. To jest taki mały bandyta, on by chciał już na głęboką wodę.
Nie ma, już leci. Już widzę ekscytację na jego twarzy, że idzie tam.
Babcia go przyjmie.
Mhm.
Zobaczcie i z powrotem. Fajne mają te baseny. Zobaczcie, no palemka, ciepła woda, piękna pogoda, czego więcej chcieć.
Odpycha się ode mnie. Idzie, on sięgnie nogami.
Ale ta woda dzisiaj jest taka jakaś cieplejsza niż wczoraj.
Gdzie on sięgnie?
No, ale nie wiem, czy dlatego, że później, no.
Może dlatego, że jesteśmy wieczorem, jesteśmy i tak słońce nie daje, no.
Albo nie jesteśmy tak nagrzane ciało, nie?
<gasps> No może tak.
No.
Hop. Hop. Hop.
Ty.
Odbija się trochę.
<laughs>
Zobacz, babcia też.
Pokaż babcia, tak.
Papa idzie na sportowy.
Idziesz?
Tak. Chciałam iść, ale mnie zawróciłaś.
Dawaj. No to chodź. Idziemy na sportowy basen.
<laughs> Nie wiem, czy można to uwierzyć.
Idziemy.
Idziemy na basen sportowy. Kondycja zero.
Kondycja zerowa. Pływanie jest bardzo męczące wbrew pozorom.
Co?
Pływanie jest męczące, nie?
Kiedyś z Danielem chodziłam, tak pływałam 40 minut, jeden w drugą.
<laughs> Bo twoje tempo jest zabójcze, ja po prostu jestem pełna podziw.
To 2,5 kilometra. To było dawno temu.
Na olimpiadę to ty nie pojedziesz.
A fajna cieplutko tutaj.
Ciepłe, no. Też jakoś, nie wiem czemu zimnej się spodziewałam. Możesz dopłynąć tutaj do schodków.
A włosy zmoczę.
No.
Dam radę tyłem.
Tyłem, no. Nice.
Kościół go nową.
Świetna robota, Paulina. Ekstra ci poszło. Jesteś.
Prawie pluca wyplułam, ale widziałeś, jak pierwszą <laughs> długość szybko płynęłam. Mówię,
Widziałam, tylko 2 minuty w tą i z powrotem.
liczyłeś czas?
No widzę, jak film długo się nagrywa.
Bo ja tak rekreacyjnie <laughs> pływać.
Babcia, masz nam pokazać, udowodnić, że masz kartę pływacką.
Nie.
Tam cieplutka woda tam jest.
Nie mam już karty, przedawkowała się.
Cieplejsza niż tutaj.
Nie.
Przyczajony tyk. A koko! Co ty robisz?
Technika, żeby przekonać go do kółka.
No.
A babcia tam chilling.
Przekona się dzieciak do kółka.
To masz w ogóle tryk. Paulina dzisiaj nauczyła trzymać Olivera stopy na, wiesz, na podejście na rowerze, zamiast ciągnąć się po asfalcie. I nauczyła go bawić się w kółku.
A nie lubił kółka.
A nie lubił kółka w domu.
Oli, gdzie się schowałeś? Hej, Oli. Udało się! Co ty robisz? Co taki?
Sam płyniesz?
O, duży chłopak. I brawo!
Jeny, mama dumna. Mama dumna, że brawo!
Brawo, rób, będzie się cieszył. Brawo! Brawo!
Brawo! Brawo!
Tutaj się nie pateczkują, lody pod sam korek. O.
No, nie takie u nas pudełko, tyle przynajmniej nie ma, nie? No nie ma takich, nigdy nie było tak pełno.
No tak. Kasia poleca te, więc będziemy próbować. Takie ciasteczkowe chyba, nie? Siedzimy sobie. 32 stopnie, ale ja lubię takie temperatury, więc super.
Takich gości to ja rozumiem. Przyjdzie, skosi trawę i to w najgorszym słońcu, ale proszę, przy okazji się opali, więc win-win. No profesjonalna robota. Dzieciaki przyszły, przybrały się za policjanta. Obaj mają wypasiony strój, wiecie, od góry do dołu, okulary, wszystkie akcesoria. I Bartek idzie tam, pokazuje im z przodu.
A Oli tylko patrzy, tam światełko i tu z tyłu światełko, nie? Gdzie światełko jest? Co tu się dzieje? To znaczy?
Już nieprawdziwy.
Mhm. <laughs>
I got this one. You guys want it?
Is that a fake one?
Yeah, that's, you see, that's the plastic one. And doesn't do anything. You just
O, wypasione śniadanko, bajgielka, czyli obowiązkowy punkt, który muszę zawsze zjadać. Jak jestem Kasi. Zobaczcie w świetle, jak cudownie to wygląda.
To jest ten bajgiel, którego już nie próbowałaś.
Jajeczko. Cebulowe.
Już mało idzie gryźć.
O. Już ciotce wyżyrać. Najlepiej. Co ty myślisz, tu zjeść kawałek jaja?
To jajka bez jaja.
O, Kasia robiła zamówienie. Motyw przewodni Twilight, czyli zmierzch. Na wieczór panieński. Zobaczcie, jak pięknie wyszło. Tutaj brokat, jak na klacie Edwarda.
Tak.
Wampirze zęby. I takie fajne 3D efekty.
To są te okładki książek, jeżeli ktoś pamięta, jak wyglądały.
Nasza mama przeczytała wszystkie części.
Mama, tak, mama była wielką fanką Zmierzchu. Ja też wszystkie czytałam, ja też wszystkie części to lubiłam. I filmy też lubiłam. Później była taka nagonka na te filmy, nie? Że się tak nabijali, ale ja mi się tam podobały.
Tak. Nabijali się, a patrz, do dziś dzień ciastka chcą.
Nie, bo teraz mam wrażenie, że jest taka druga fala Zmierzchu, że ludzie znowu to oglądają i znowu to lubią. Mi się
I mnie tylko miny tej Belli denerwowały.
Byłaś Team Edward czy Team Jacob?
Nie pamiętam już.
To no co, no Jacob lepiej wyglądał, taki umięśniony, taki gorący.
No lepiej wyglądał, a przecież Edward miał klatę dorysowaną w programie, nie?
O Jezu, to było tak straszne. Kurczę, ale typ wiedział, że będzie taka scena i miał miesiące, żeby się przygotować. Nie mógł troszeczkę przypakować do tego, ale wiecie, w tym Batmanie, w którym ostatnio grał, no to już wyglądało dużo lepiej.
Jo. A nie przerobiony?
Nie, nie, nie. W końcu się wziął za siebie.
No to dobrze.
Paulina, słuchajcie, Paulina idzie robić makaron i potrzebowała się rozgrzać. Paulina, pokaż ruch, który wykona się rozgrzewkę. Wszystko kliknęło w tym momencie. Kolana, łokcie, wszystko strzeliło.
Już poza faktem, że trzeba się rozgrzewać do robienia makarona. Dobra, mama, teraz ty zobaczymy, czy ci strzeli.
Nie.
Nie, to chyba na pewno by strzeliło. Daj mi, mama, ja zobaczę, czy mi strzeli, nagraj.
To byś taki zrobić głęboki przysiad, taki wiesz.
A to tak, miałaś tak nogi szeroko, czy jak?
Tak. Mocno.
Nie, jak to zrobiłaś? Czekaj.
No, jakoś tak.
Nie, inaczej to zrobiłaś jakoś. A, tak.
Nie chcę strzelić. Nie chcę strzelić.
Szczęka mi strzela. Jak mi strzela szczęka, czy ona kiedyś przestanie strzelać sama z siebie, czy ona się odpada?
No jak wypadnie.
No bo strzela jest irytujące, bo strzela czasem trochę boli.
Kasia raz ci tak strzeli, że wypadnie z razu już nie wiem.
Strzela. Strzela. W tym policzku przy brzegi.
Słuchajcie. Cicho. Kasia, po 30 to tak już jest.
To dobrze, że zawsze wraca na swoje miejsce.
Dobra. Jezu, to moje nogi przy tym.
To boli. To kliknęło.
W czterech różnych miejscach chyba.
No nic.
To trzeba zaprezentować.
No. Kliknęło. Proszę bardzo, Paulina robiła rozgrzewkę, żeby robić makaron, a kto robi makaron?
Patrz, jak tak zaczęła intensywnie tam masować ten makaron, nie?
A dodałaś soli?
Tak, wedle życzenia.
Dodałaś? Dodałaś? Bo mama nie dodaje makaronu do soli.
Tak jest.
Mi się wydaje, że jak do czegokolwiek dodasz odrobinę soli, to to jest lepsze.
Ty nie denerwuj, albo sama rób ten makaron.
Dobra, robisz bardzo dobrze. Okej.
Zrobiłam rosół.
Zrobiłam. To Paulina, test smaku. Czy jest taki, jaki pamiętasz z dzieciństwa?
Czekaj. Gorący.
I co? Dobry?
Nie taka woda, tylko fajny, ma taki zapach właśnie warzywek.
O widzisz, to coś w tym jest.
Ugotowałaś bardzo dobrze. Co kucharka, to kucharka.
Ja zawsze sobie przyprawiam, więc mój pewnie taki sam jest.
Idealny.
Już całego tłuszczu nie złapać. Wow, no bardzo taki przyprawiony. Ja robię bardziej wodnisty.
To jest dobrze przyprawiony?
Dobry, dobry, dobry. Dobry.
Mama, spisałaś się na medal.
Tak?
Oby tak dalej.